Jesteście wszyscy pięknie wystrojeni i oprócz tych flag i tych dekoracji narodowo-patriotycznych, wy jesteście najpiękniejszym wystrojem tej świątyni. Wasze serca, w których jest miłość do Pana Boga, do Kościoła i do Ojczyzny. Wszystkich zapraszam do modlitwy. Intencja jest dzisiaj klarowna. Modlimy się o pomyślność dla naszej Matki Ojczyzny, żeby była zdrowa, żeby była pomyślna, żeby się mogła rozwijać w wymiarze duchowym, kulturalnym i gospodarczym.
O tym, jak bardzo nasi przodkowie chcieli decydować o swoim losie, świadczą chociażby słowa Adama Mickiewicza, który w Księdze Pielgrzymstwa Polskiego napisał: O wojnę powszechną za wolność ludów prosimy Cię, Panie. O niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej prosimy Cię, Panie. Trudno się zatem dziwić, że kiedy pierwsza wojna światowa ponownie wywołała sprawę polską, w Polaków wstąpił nowy duch. Po latach zapomnienia i beznadziei wiara ożyła w ich sercach i umysłach. I co najważniejsze, przerodziła się w czyn. Zacięte walki o wolną Polskę prowadzone były nie tylko na polach bitew, ale i na dyplomatycznych salonach. Determinacja i wola zwycięstwa przerodziły się w sukces. Jak napisał kardynał Aleksander Kakowski, spojrzał Bóg na ucisk swojego ludu, wysłuchał jego jęczenia, zlitował się i stanął po naszej stronie. Skruszył nieznośne więzy i oddał nam wolną, niezależną i zjednoczoną ojczyznę. Radość z odzyskanej niepodległości była wielka. Dziś możemy sobie tylko wyobrazić atmosferę tamtych dni.
Ale ten niebywały entuzjazm naszych przodków powinien udzielić się również i nam, inspirując nas do działania oraz budząc dumę z tego, że jesteśmy Polakami, że mamy takie bogate dziedzictwo narodowe i że kontynuujemy dzieło wielkich rodaków. Nie możemy ich przecież zawieść. Uczucia patriotyczne powinny być w nas tak żywe, jak wtedy 11 listopada 1918 roku.
Salwy honorowej. Trzyma. Ładuj. Salwo. Marsz. Ładuj. Salwo. Marsz. Ładuj. Salwo. Marsz. Bezpiecz. Broń.
Panią Sabinę Cebulę, przedstawiciela Zarządu Powiatu Świdnickiego i radnych powiatowych. Delegacji Związku Kombatantów Rzeczpospolitej i
Płynie sobie, aż porywa kres. Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to niecelna szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca, gęsty las, nadzieja.
Let my people go.
When Israel was in Egypt land,
Let my people go.
Oppressed so hard they could not stand.
Let my people go. Go down, Moses, way down in Egypt land.